Cześć i witam na kanale Chef's Gear Polska. Wbrew popularnej opinii, również mojej, dnia niekoniecznie trzeba zaczynać od jajek z boczkiem. Wiem, brzmi jak fantastyka, ale naprawdę można i ja dzisiaj Wam pokażę jak. Z musli na domowej granoli. W sumie musli dla nikogo żadną tajemnicą nie jest. Mięsożercy tacy jak ja jednak często o jego istnieniu zapominają. A trzeba jasno powiedzieć, że nic nie da takiego zdrowego kopa z rana jak właśnie musli na bogato. I ja właśnie dzisiaj takie dla Was przyrządzę. I informacja dla leniwych, wszystkie składniki można kupić gotowe, ba, można kupić nawet gotowe musli. Ale po to jestem ja, żeby wszystko skomplikować, więc nawet owoce dzisiaj sam ususzę. Bo przecież nic nie daje takiej radochy jak własny wytwór. Zatem zaczynamy. W pierwszej kolejności ususzę owoce. I tutaj pozostawiam Wam pełną dowolność. Ja akurat lubię gruszki, jabłka, winogrona, banany i truskawki. I tu chciałbym zaznaczyć, że moim zdaniem większość suszonych kupnych owoców jest deczko przesuszona. To znaczy są już tak suche i tak twarde, że nawet po zalaniu mlekiem czy też jogurtem są zbyt oporne na gryzienie. Więc ja w moim sprzęcie wstawiam pięć godzin i temperaturę sześćdziesiąt stopni, ale na bieżąco będę obserwował, co się z nimi dzieje. Jak już opanujecie co, ile i jak długo, ten proces na pewno się ureguluje. Ja tą zabawkę marki Royal Catering dopiero co otrzymałem i jeszcze ją rozpracowuję, ale w moim mniemaniu jest to maszynka typowo do użytku domowego. Może część z Was pamięta, ale w zeszłym roku robiliśmy materiał na temat dużo większej maszyny do komercyjnego użytku i przy okazji robiliśmy poradnik na temat suszenia grzybów, owoców i warzyw. Jeżeli ktoś jest zainteresowany, gorąco zachęcam do obejrzenia. A przy okazji, skoro już o tym wspomniałem, chwilkę do naszego sponsora. Jak zapewne wiecie, kanał jest sponsorowany i wszystkie nasze odcinki powstają dzięki wsparciu naszego partnera, sklepu Expondo, na którym znajdziecie nie tylko szeroką gamę sprzętu gastronomicznego, ale i całą masę innych sprzętów dla profesjonalistów i nie tylko. Zapraszam wszystkich do przejrzenia pełnej oferty sklepu. Ok, owoce są już wysuszone i jak widzicie, jeszcze są takie lekko wilgotnawe. To co prawda skraca troszkę ich żywotność, natomiast nadaje takiej elastyczności i mięsistości. Skoro już owoce mam na blacie, to od razu je posiekam i odstawię na bok. Czas mianowicie przyrządzić granolę. Do tego potrzebuję banana, sto gram miodu, pięćdziesiąt mleka kokosowego, łyżkę oleju, łyżkę kakao i szczyptę soli.
Wszystkie składniki dokładnie mieszam. Przy kolejnym kroku przygotowania granoli zachęcam do eksperymentów. I tutaj naprawdę nie ma złych decyzji. Chyba. Mnie się jeszcze nie zdarzyły. Po prostu im więcej wrzucicie do swojego musli, tym ciekawsze i bardziej na bogato ono będzie. A ja dzisiaj mam szklankę płatków owsianych, pół szklanki orzechów włoskich, pół szklanki orzechów laskowych, pół szklanki migdałów w płatkach, kilka łyżek łuskanego słonecznika, kilka łyżek sezamu, wiórki kokosowe i suszone owoce, czyli morele, śliwki i garść żurawiny. Niestety suszone, bo jest zima i nie ma świeżych. Teraz wszystkie składniki mieszam dokładnie z wcześniej zrobioną masą i wstawiam do piekarnika na sto siedemdziesiąt stopni i około dwadzieścia minut. Trzeba pamiętać, aby co kilka minut wszystko przemieszać i rozdrobnić. Jak już granola się ładnie zarumieni, można ją wyjąć i ostudzić. Ostatnim krokiem jest tylko dodanie posiekanej białej czekolady oraz moich suszonych owoców. W ten sposób przygotowaną granolę można przechowywać dość długo, pod warunkiem, że jest w szczelnym pojemniku. Do mojego musli zrobię jeszcze szybki kompot z owoców leśnych. Mrożone owoce zasypuję szczodrze cukrem, dodaję laskę cynamonu i gwiazdkę anyżu i na małym ogniu redukuję, aż owoce zmiękną i całość lekko zgęstnieje. Co by nikt sobie zębów nie połamał, warto odłowić na koniec cynamon i anyż. I teraz składam wszystko w całość. Na spód jogurt, na to granola, znowu jogurt i kompot jako wisienka na torcie. Z całością, nie licząc suszenia owoców, można się wyrobić w dwadzieścia pięć trzydzieści pięć minut, więc nie ma wymówek. Można i smacznie, i zdrowo, i szybko, i pożywnie. Dajcie znać w komentarzach, jakie Wy macie triki na pożywne śniadanie. A jeśli podobał się Wam mój przepis, to koniecznie dajcie łapkę w górę i pamiętajcie o subach i dzwoneczku, abyście byli poinformowani o kolejnych naszych filmach. Przy okazji zachęcam do śledzenia naszych kont na Instagramie i TikToku. Dzięki za oglądanie, do zobaczenia.